Dzień dobry Państwu. Witam się dzisiaj z Wami we wtorek, już popołudniowo w zasadzie, bo jest godzina 13. Obrobiłam się ze swoimi obowiązkami, wychodzę po dzieci. Paweł pojechał dzisiaj do Zakopanego, a więc dzisiaj rządzimy się sami. Paweł zadzwonił, przerwał mi nagrywanie. W każdym razie ja właśnie wybieram się po dzieciaki. Mówiłam, że Paweł pojechał do Zakopanego. Ja dzisiaj zostałam sama z dzieciakami. Idę właśnie po nich, zajrzymy, zahaczymy o sklep w drodze powrotnej, wracamy do domu, posiedzimy może trochę na dworze, a może prosto pójdziemy do domu, zjemy coś. Nic specjalnego dzisiaj nie planujemy, chociaż pogoda znowu super, ale widzicie, to już jest jesień, jest niby ciepło, ale to nie jest takie ciepło jak wiosną ciepło albo latem ciepło, nie, nie, nie. Już czuć chłód i pomimo tego, że mam no taką nie najlżejszą kurtkę, puchową, to wcale nie jest mi na razie za ciepło. Tak czy inaczej <clears throat> idę do szkoły, do przedszkola, zrobimy mały spacer, może lody i wracamy do domu. O, dobrze, że zauważyłam. Prosimy o przyniesienie przez dzieci do przedszkola jeden owoc i warzywo. Wybór dowolny. W tym tygodniu to musimy się wziąć za to. A tu jest praca Władzia. Takiego jeża zrobiłeś?
Mama, a ten jest najładniejszy.
Ten jest po prostu inny. Też jest bardzo ładny. Wszystkie są śliczne. A Klara, twoja praca gdzie jest? Gdzieś ją tu widziałam ostatnio. Tu. Listki odbijaliście?
To jest moja.
No widzę, bardzo ładna.
Najładniejsze jest to.
Kupiliśmy lody, wracamy do domu. Tak obecnie wyglądają często nasze powroty, poranki, popołudnia. Władysław przechodzi bunt, nie wiem, teraz już 3 latka chyba, już nie nadążam za tymi buntami. Oj, tak se krzyczy, bije. A tu obok jego największy, najlepszy adwokat, który zaraz się denerwuje, kiedy Władek się denerwuje. A, ciężkie życie, powiem wam, z tymi gówniarzami.
Nie ma.
Idziesz, Władek, czy zostajesz? Dobra.
Nie! Nie, czekaj, czekaj!
Ale po co płacze? Jezus Maria. Poczekaj, Matylda. Matylda właśnie przyniosła mi swój plakat. Proponuje mi zrobienie jednego z tych tatuaży. Tylko skończyły jej się flamastry do malowania tatuaży i przyszła ze zwykłym.
Nie.
<laughs> No to już skończyły ci się tamte brokatowe takie do malowania tatuaży, a ten jest zwykły, do papieru.
Nie. Nie. Nie, nie, nie.
No to leć po tamten, to tamtym się zgodzę, ale tym to nie chcę.
Dobrze.
Matylda chciała mi permanentny tatuaż chyba zrobić raz na zawsze.
Mówi, że to się zmywa.
Tak. Moimi chusteczkami.
Okej. A masz takie chusteczki jeszcze? Czy już ci się dziwnym, dziwnym przypadkiem skończyły?
Mam. Nie.
<laughs> Masz?
Mam.
Okej. Jak to się ładnie błyszczy.
No bo to są błyszczące.
Brokatowe.
No.
Przygotowałam dzieciakom przekąskę w postaci owoców. Idę na górę, zmobilizuję Matyldę, żeby zrobiła lekcję, co byśmy miały już to z głowy. No i przyjdzie pora, żeby trochę się pobawić albo zrobić coś, no jak coś przyjemnego dla nich po prostu. Nawet się nie kłócą bardzo. Teraz coś słyszę, że jakaś pierwsza aferka, ale ogólnie całkiem dobrze się bawili przed chwilą. Także dzisiaj pewnie spędzimy sobie po południu, nie wiem, może jakieś gry wyjmiemy albo coś.
Mama, bo oni wyjęli bransoletki!
Idę zobaczyć, co się tam dzieje. Kropeczki, Władziu. Tak, deszczyk robi kropeczki. Klarcia wycina. Matylda pisze litery.
Matylda.
Dobrze nam idzie. Po ciężkiej nauce przyszłam sobie zrobić herbatę. Zaraz wracam do dzieciaków. Przed chwilą dziewczyny włączyły muzykę. Słychało oczywiście Sanah, między innymi leciała piosenka taka, której teraz jest dużo w radiu. Nie pamiętam jej tytułu. W każdym razie teledyskiem są ujęcia z jakiegoś wesela rodem z lat 90. myślę. I w czasie, gdy oglądaliśmy sobie ten teledysk, Klara zapytała, czy tak wyglądał twój ślub? <laughs> Czy tak twoje... Nie, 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 nawet zapytała o wesele, czy tak wyglądało twoje wesele. No i w sumie chciałoby się jej pokazać, jak wyglądało nasze wesele, ale słuchajcie, taki hit. Nie mamy w domu urządzenia, na którym można byłoby odtworzyć płytę CD, a wtedy, w tamtych czasach, tak utrwalało się właśnie, na takich nośnikach utrwalało się wesela. Więc ja w tej chwili chyba nawet nie mam jakiej tego filmu pokazać, ale przypomniałam sobie, że przecież mamy, przepraszam, <coughs> przepraszam bardzo, że przecież mamy album ze zdjęciami z tego dnia. I właśnie wyjęłam ten album i zaraz im pokażę, bo chyba tego albumu jeszcze im nie pokazywałam. Co? Oglądamy?
Tak.
A czekaj, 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 poczekaj, Klara, bo ty jesteś narwaniec.
Też chcę mieć.
Moment, powoli.
Mama, a będę mogła też mieć swój album?
Zobaczcie, co to jest na tych zdjęciach?
Sukienki mamy.
<laughs> No, to jest moje kapcie buty bardziej.
I twoje kapcie! Buty. Mama.
A poznajecie ten pokój?
To jest...
To jest nasz gościnny pokój.
To wy spaliście w takim gościnnym pokoju?
No. Kto tu jest?
Mama. Mama, babcia i ciocia Kasia.
Beata. Nie, nie znacie Beaty.
Dobra, weź rączkę, Klara.
Ona jeszcze żyje?
<laughs> Tak. Ma się świetnie. Proszę bardzo. To to jest.
To jest mama.
Mama!
I właśnie wyszła na wesele się z tatą żenić i chciała dać buziaczkę.
No jeszcze nie wyszła. Buziaczka? Buziaczki też były.
O, to są mamy piecionki.
Piecionki.
To są obrączki i taty buty.
Mhm.
Ale tata to jest wujek i tata.
Tak.
I zakłada mu krawat.
Koszulę.
Krawat. To jest tata.
To są takie głupie zdjęcia, nie wiadomo po co. No dzisiaj takich zdjęć się już chyba nie robi, albo w każdym razie my byśmy pewnie zrobili inne, no ale dobra.
To jest tata z Krzysiem, a tutaj jest tata normalny.
To normalne.
Wtedy tata jest normalny.
A tutaj mama się żeni.
Kogo my tu mamy?
Ale ja też chcę zobaczyć.
Jeszcze się nie żeni. Tutaj, ale tak, żeby wszyscy widzieli. Władek jeszcze tu jest. To też chce oglądać, tak, Władziu?
Tutaj jest babcia.
Babcia.
Babcia, która chyba daje jej...
Błogosławi nas. Taki jest zwyczaj przed ślubem. Dobra, idziemy dalej.
A tutaj jest taki...
Mama.
To ja ci za chwilę opowiem. Co my tutaj mamy?
O, dziadek daje mamie tajemnicę.
Nie tajemnicę, tylko coś mi tam pewnie mówi. Albo daje mi buziaka. Tajemnice w rozumieniu dzieci naszych, dziadka Romka, to są cukierki w kieszeni po prostu. Dobra. Co my tam jeszcze mamy?
Tutaj są zdjęcia rodziny.
To są zdjęcia rodzinne.
Ej, mama, czekaj!
To są zresztą zdjęcia, które wy możecie kojarzyć, ale powoli.
Czekaj! No czekaj!
Które możecie kojarzyć z naszych ścian, bo niektóre z tych zdjęć wiszą na naszych ścianach. No, poznajesz tatę Klara?
Jedno i parę jest albumów z takimi zdjęciami.
Chodź dalej.
A ja miałam z rodzicom dać cukierki. A tutaj jest autko.
No zobacz, Władek, jakim autkiem jechaliśmy. Czerwonym, małym, dwuosobowym kabrioletem. Fajnie, nie?
No.
Tak.
No.
A gdzie wy jechaliście?
No z domu jechaliśmy do kościoła, potem na salę weselną. Oj. Gdzie? Właśnie ci mówię gdzie. O, zobaczcie, tak wyglądała ulica Dębińskich wtedy. Tutaj była orkiestra Dęta zresztą, grała nam przy kościele, przy wyjściu z domu. No takie zwyczaje. I ta ulica, na której teraz mieszkamy, wyglądała właśnie tak.
A tutaj robiliście swój ślub?
Tak. Nie było jeszcze kostki, były wysokie drzewa. Bardzo ładna była ta ulica kiedyś.
Ale ja też chcę gdzieś patrzeć.
Ej, nie!
No,
No już, chyba się zmieścicie wszyscy. Władek, przestań!
Nie jesteś tu
Nie rób tak.
Władek, chodź tu! Mama, ja chcę tu!
Przejdź, Władek.
Chodź tu, Władek.
No patrzcie, jaki gówniarz. Władek, ty nie jesteś tu sam.
Jest.
Nie jesteś.
Mama, a tutaj...
Proszę puścić Matyldę z jednej strony.
Mama, a gdzie robiliście ten ślub?
No właśnie w kościele był ślub.
Ale w jakim miejscu w tym kościele?
Władek! Tutaj, przy ołtarzu. Tu się siedzi.
A.
Matylda, zostaw go już.
Ale na weselu
Dobra, no to mnie kopie.
I zaraz cię wyprowadzę stąd, Władek.
są takie kwiaty.
Chcesz?
A na
No widzicie, nie da się. Poczekajcie.
Po prostu rozdajemy.
weselce są takie zawiązane.
Dobra, jest kompromis. Władek na mnie, jedna z jednej strony, druga z drugiej. Przecież się nie da spokój. Poczekaj, poczekaj, co się tak spieszysz? No dobra, tutaj nasi rodzice. Tam wcześniej tata jak mnie prowadził do ołtarza. Tutaj chyba przekazanie. Ale jak ty jesteś wredny, Władek.
A tutaj tata daje mamie kwiaty.
Nie, chyba nie. Władek, zaraz cię wyproszę stąd, przeszkadzasz nam.
Nie. Tak. Tak. Nie tu, mama.
Poznajesz. Mama,
Dobra, co mamy dalej?
Nie tu, tu.
a jak ja będę mieć ślub, to też będę mieć swój album?
Ja.
Pewnie tak. No, przekładaj. Nie ślin paluchów.
O, nie
I nie porwij mi, proszę, tych stron.
Już.
No, możemy dalej.
Tutaj jest mama i tata na ołtarzu.
No nie na ołtarzu, na szczęście.
Ej.
Dobra, oglądamy dalej. Co my tutaj mamy? Znowu mama i tata, znowu w kościele, nic specjalnego. Lecimy dalej.
Nie, ja. Nie, dalej.
Klara, możesz przestać tymi paluchami <laughs> obracać.
Tak robi pani, że jak pani otwiera.
Dobra, dobra, dalej, dalej, dalej.
Tutaj się rodzi mama.
Mama się rodzi.
Nie, ja chcę powiedzieć.
<laughs> Ale wymyślasz.
Tutaj jest ksiądz, który mówi mamie albo tacie, czy mama chcesz, czy chcesz mieć za to, chcesz się poślubić
Czy chce wziąć sobie za męża pewnie, tak?
Mhm.
Tego Pawła.
Tego wariata.
Tego wariata.
<laughs>
A tutaj mama mówi, co
Że chce.
zechce.
Niech już będzie moja krzywda. Dobrze. O, tutaj jest...
Ej, czekajcie!
No, co tu jest?
Czy oni robią ślub?
No to...
Nie, to są nasi świadkowie, czyli takie osoby, które nam towarzyszyły przy tym ślubie. To jest nasze zaproszenie, które zostawiłam sobie na pamiątkę.
Wow.
Tak wyglądały zaproszenia dla naszych gości. Ale proszę cię, tyle lat wytrzymało, to może już nie rwij tego.
Ale proszę.
O, tak wyglądało. Proste do bólu. No i tutaj były napisane te wszystkie szczegóły, jak to wiecie. O. No dobra, nie będę wam tutaj szczegółów opowiadać. Dobra, co jest dalej?
Ej, mama, ja!
Dobrze, ale Klara, przyspiesz trochę, bo ten film nam się przedłuża trochę.
Kacelebra. Obrączki, te rzeczy. Okej, możemy przejść dalej. Nie dłów się. Jeszcze mi tymi paluchami później będziesz dotykać tego albumu. Musisz to robić?
Tak, bo pani tak lubi jak... No cóż.
Dobra.
A tutaj mama zakłada tacie obrączkę.
O, i całuneczki, i całuneczki.
Całuneczki. Dobrze, dobrze, dobrze. <laughs> Dalej lecimy. Czubeczki. No, co jest dalej?
Całą.
Znowu takie zdjęcia, w sumie nie wiadomo po co.
Mama, jaka idzie na...
Władek, jesteś wredny po prostu, tyle ci powiem.
Mama!
Okej, dalej przekładaj.
Władek ma kapelusik.
Nie próbuj nam zasłaniać, bo to się nie uda.
A tutaj co?
A tutaj są jakieś kwiatki mamy.
A tutaj to?
A tutaj nic ciekawego. Dalej.
No, nie ja!
Klara, delikatnie.
Dobra, niech już tak będzie.
Dobra, chyba skończę na chwilę, zaraz może jeszcze coś wam dogram.
Mama, a tutaj mama jest swój tort.
Nie, to jeszcze nie jest tort, bo dalej jesteśmy w kościele i właśnie chciałam, żebyś przyspieszyła. Co tam było dalej? Tu też, jak przy komunijnych tych ujęciach. Tutaj wychodzimy już z kościoła. Poczekaj, poczekaj, już zostaw.
Mama, bottom! Ej, pokaż!
Tutaj! Ale...
Mama, bottom!
Boże, szaleję.
Weź rękę. Ja bottom.
Spadasz? No bo tak siedzisz, widzisz. No, możemy przejść dalej?
A ta jedna dziewczynka robi im zdjęcie.
No może, nie widzę teraz stąd. Ta jedna dziewczynka to już jest dorosła chyba, jeśli dobrze widziałam tą dziewczynkę.
Mama je cukierki.
Nie je, tylko zbiera.
A po co zbierać cukierki?
No bo ktoś nam je rzucił razem z pieniędzmi. Też jest taki zwyczaj z tymi pieniędzmi, że się rzuca i młodzi muszą zbierać. Tak! O, ty najwięcej wiesz na ten temat.
A no wiem, wiem. Kiedyś tak było, że u cioci było, że i my nawet zanosiliśmy obrączki.
No.
Ja z Klarą.
Mhm.
Bardziej ja.
Tutaj życzonka pod kościołem. Dobra, szybciej Klara przewijaj te kartki, bo
To wygląda jak
Ojeju,
Władek się już bierze za moje.
okładek.
boską.
Ale nie tak brzydko, tylko grzecznie.
No jejką boską.
No, dalej.
A tutaj się całują tatusiowe z mamą, a te...
Tutaj się składa życzenia.
Mama, no idź na
Tutaj
Tutaj zaczyna
to.
autko.
się już nasza sesja gdzieś tam w polach.
Mama.
Krótka sesja. No, idziemy dalej.
Dalej. A tutaj...
Taka super naturalna sesja, rzeczywiście, nie mówię tego z przekąsem. Znaczy naturalna. Niektóre pozy były bezsensowne, ale naturalna w tym sensie, że była rzeczywiście ostrożnie!
A tutaj a tutaj... No ja lubię to stop.
Że była... Nie rób tego więcej, ja to zrobię sama. Skoro robisz to w ten sposób.
Nie!
Tylko ja oglądam.
Nie, Klara, nie jesteś tu sama. I to jest mój album, więc ja o tym zdecyduję, kto będzie oglądał i w jaki sposób.
No dobra, ja śpiewam sobie muzykę. Co wam tam będzie słuchać?
No już mnie... Bardzo kochane dzieci mam, prawda? No i dobra, już zgubiłam wątek, więc do tego nie wracam. Proszę się wyłącz tą muzykę.
Ojeju,
Klara teraz jest na etapie bycia złośliwą.
no ja!
Tu już wchodzimy na naszą imprezę, czyli na wesele. Proszę pokaż wszystkim.
Ja też chcę widzieć.
Juju!
Gdzie robi się nerwowo, a ja zaczynam tracić cierpliwość do swoich dzieci, więc za chwilę może się to skończyć źle.
A ja jestem kochana?
Mama, pata!
Chwilowo tak. Przesuń się, Klara.
Co tu robisz?
Nie.
A mama, a po co się tak
Przesuń się.
Ożeniła się.
zakrywacie?
Żeby nam się wszyscy nie gapili tak bardzo intensywnie.
Mama, pata.
No i dobra, tak wygląda wesele. Tutaj mamy jeszcze sesję taką przed lokalem, trochę z rodzicami, trochę ze znajomymi. O, takie tam wiecie.
A tu jest jakaś dziewczynka, tynka.
No to się widzicie, sytuacja się zmienia na przestrzeni lat. Różne partnerki, koleżanki w naszej rodzinie się trochę zmieniały.
A tutaj jest dzidziuś łapka.
A to jest dziedziuś, który, to jest Piotruś, to jest Piotrek, który dzisiaj jest już dużym chłopem. Byliście ze 2 lata temu na jego komunii już. No i tak, chyba tyle, już Wam oszczędzę dalsze te zdjęcia, bo to są zdjęcia takie grupowe, rodzinne.
A teraz mama, pata! Mama, pata! Mama, pata!
Więcej Wam nie pokażemy, bo jak słyszycie, jest ciężka sprawa. Wszyscy się obrażają. Proszę wyłącz tą muzykę.
Czemu?
A ja zaczynam obrażać się na nich, mam już potąd tych wrzasków. No więc, o proszę bardzo.
Nie, już włączam.
Z Matyldą dokończymy sobie oglądanie, a reszty Wam już nie będziemy pokazywać. Zresztą niewiele jest do oglądania.
Mama!
Kid DJ. No. Co tam, baletnico? Władek, co kombinujesz? Miałeś tańczyć. Wyłączysz to teraz.